Mała kryta pływalnia Delfinek będzie posiadać czterotorową nieckę basenową o wymiarach 8,5 na 16,67 metra i głębokości od 90 cm do 1,35 m. Pływalnia będzie w pełni dostępna dla osób niepełnosprawnych.
Bardzo się cieszę. Od tego zacznę, bo radość jest wielka. W poniedziałek zostałem zaproszony do Urzędu Marszałkowskiego. Coś mi przebąkiwano, że jadę w sprawie Delfinka, ale zaskoczenie moje było totalne, kiedy okazało się, że dostajemy już promesy spośród 13 gmin, które złożyły projekty w pierwszym etapie Delfinka. Taki Strzegom znalazł się w pierwszej piątce, no i otrzymał dotację prawie 2 miliony 900 na tą inwestycję, która będzie w tym momencie możliwa do zrealizowania. Jest to bardzo duża kwota, bo cały koszt Delfinka to około 5-5,5 miliona. Nie jest to może pływalnia kryta, o której marzą strzegomianie, ja sobie z tego zdaję sprawę, ale mając tak drogi, już wybudowany basen kąpielowy, trudno jest porywać się na zadanie, które jest warte 20-30 milionów, kiedy nie mamy żłobka, kiedy nasze drogi są jeszcze dalej dziurawe. Dlatego też startując do wyborów szukałem innego wyjścia, by przede wszystkim znaleźć moment, w którym dzieci będą mogły się w Strzegomiu uczyć pływać, a później pływać na tym pięknym basenie drogim, bo drogim, ale bardzo efektywnym, który jest w Strzegomiu. Program Delfinek już był wtedy zapoczątkowany, był gdzieś w myślach, a teraz już jest realnie do realizacji w Strzegomiu. Będzie on mieścił się na obecnym boisku, takim nieeleganckim, asfaltowym przy gimnazjum numer 2. Będzie miał łącznik ze szkołą, bo podstawowym warunkiem jest historia taka, by z niego korzystały dzieci. I tam będą się uczyć pływać na lekcjach pływania wszystkie dzieci z terenu gminy i miasta Strzegom. Natomiast wczoraj też rozmawiając z jedną pań, no była trochę zmartwiona, że starsi nie będą korzystać, a też by się im przydał. Oczywiście, że będą mogli od 6 do godziny 8, od 16 bądź od 15 do 22. Basen będzie ogólnodostępny dla mieszkańców Strzegomia. Myślę, że znajdą tam swoje miejsce także emeryci, seniorzy, którzy będą mogli sobie organizować zajęcia z fizjoterapeutą, który z nimi w tej chwili pracuje. Także spektrum wykorzystania będziemy już określać na poziomie otwarcia. Otwarcie basenu planujemy, musimy zrealizować do połowy sierpnia 2017 roku, dlatego że w ostatni tydzień sierpnia w Strzegomiu odbywają się Mistrzostwa Europy Seniorów WKKW. Jest to olbrzymia impreza, na którą przyjedzie około 10-15 tysięcy ludzi. Dlatego ten obiekt będzie też służył sportowcom, uczestnikom tej imprezy na Rehabilitację, na odnowę biologiczną, więc musimy przyspieszyć troszeczkę, żeby już na tą imprezę Delfinek był gotowy. No, spełniłem oczekiwania mieszkańców, którzy wyrazili wolę, bym był dalej burmistrzem. Głosując, to było w programie, więc dotrzymałem słowa. W tej chwili tylko działanie. Bardzo się cieszę.
Planowany koszt całej inwestycji wyniesie w granicach 5,5 miliona złotych. Gmina Strzegom otrzyma dotacje zewnętrzne w maksymalnej wysokości 2 900 000 złotych, czyli 55% wartości całej inwestycji. Dotacja z budżetu województwa dolnośląskiego wyniesie 1 250 000 złotych jako dofinansowanie zadania inwestycyjnego w ramach pilotażowego programu budowy małych przyszkolnych krytych pływalni pod nazwą Dolnośląski Delfinek. Zaś z Ministerstwa Sportu i Turystyki otrzyma dofinansowanie w wysokości 1 650 000 złotych w ramach programu rozwoju bazy sportowej województwa dolnośląskiego.